Hejka! Dzisiaj Wam pokażę, jak ułożyć kostkę Rubika trzy na trzy. A więc zaczynamy od pomieszania jej. Jakoś tak porządnie spróbuję. No, może być, może niech tak będzie. I zaczynamy od ułożenia takiego tutaj białego krzyżu. No, ja już mam. Tutaj taki musicie ułożyć. I wtedy tutaj już macie na przykład niebieski, y, zielony i szukacie tutaj też zielonego. No i jak już macie, no to przekręcacie dwa razy w lewo. Raz, dwa. Mam. Teraz następny. Niebieski. Szukam. Mam. Niebieski, niebieski. Dwa razy w lewo. Raz, dwa. Pomarańczowy. Mam. Raz, dwa. I czerwony. Raz, dwa. No i teraz tutaj coś powstało. No i powracamy. Raz, dwa. Dwa razy w lewo. I po prostu. Raz, dwa. Raz, dwa. I raz, dwa. Jeżeli zrobiliście tak, no to teraz macie tutaj takie, takie tutaj dopasowane, że tak powiem. I teraz robicie tutaj takie rogi. No to na przykład tutaj w tej górnej warstwie szukacie na przykład biały, no i czerwony, zielony. Szukamy, gdzie jest czerwony, zielony. Jest. Czerwony, zielony. No to robimy taki algorytm, żeby tutaj weszło. Góra, prawo, dół, lewo. Weszło, weszło. I teraz następny. Mam tutaj biały, niebieski i pomarańczowy. No to szukamy. Mam niebieski, niebieski, pomarańczowy, pomarańczowy. Oto robimy ten algorytm znowu. Góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo. Wskoczyło, wskoczyło. I teraz mam biały, pomarańczowy i zielony.
O, tu jest pomarańczowy, pomarańczowy, zielony, zielony. No to robimy ten algorytm. Góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, pra-, prawo, dół, lewo. Aż wskoczy, no i następny. Tu mamy na przykład u góry, nie? No ale niech zgadza się. No i czerwony, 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 niebieski, niebieski. No to robimy znowu. Góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo. No to teraz szukamy tutaj tych przedłużeń, bo mamy już tutaj, jeżeli robiliście dobrze, no to macie tutaj teraz tą dolną warstwę gotową. I teraz szukamy tutaj dotąd przedłużeń, na przykład pomarańczowy mam, ale żółty jest u góry, a żółty nie może być. O, na przykład zielony tutaj jest. I u góry jest czerwony, a czerwony jest na lewo, czyli robimy algorytm na lewo. Prawo, góra, lewo, dół, lewo, przekręcamy kostkę, góra, prawo, dół. I nam wskoczyło tutaj. No to teraz następny. Do pomarańczowego nie ma, do zielonego nie ma, do czerwonego nie ma i do niebieskiego jest. I tutaj u góry, tutaj jest czerwony, a czerwony jest na prawo. No to robimy algorytm na prawo. Lewo, góra, prawo, dół, prawo, przekręcamy kostkę, góra, lewo, dół. Wskoczyło, wskoczyło. Następne. Do niebieskiego już nic nie ma, tylko jest u góry żółty, a żółty nie może być, pamiętajcie. Oto u, pom-, u pomarańczowego już się, już doszło do pomarańczowego i tutaj jest u góry niebieski, a niebieski jest na prawo, czyli znowu algorytm na prawo. Lewo, góra, prawo, dół, prawo, przekręcamy kostkę, góra, lewo, dół. I mamy. No to teraz następne, czy jest coś do pomarańczowego? Nie ma. No to do zielonego. Jest. Pomarańczowy na prawo, no to znowu algorytm na prawo, lewo, góra, prawo, dół, prawo, przekręcamy kostkę, góra, lewo, dół. I mamy już tak ładnie. No i teraz tylko bardziej trochę przemieszałam, bo tutaj miałam mm, prawie całe ułożone. To teraz patrzycie na górę. Tutaj. Jeżeli macie kropkę, No to jak zrobicie ten algorytm, to mi, będziecie mieli L, a jeżeli macie L, no to będziecie mieli minusa. No zaraz to pokażę. A tutaj zacznijmy najlepiej od czerwonego, ja się tak właśnie nauczyłam. Tutaj mamy L u góry. Tutaj, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, tylko tu. I robimy taki algorytm. Przekręcamy. Wiecie, żeby to było na dole. Przekręcamy. No, przekręcamy. Góra, lewo, dół, prawo i przekręcamy. I jak mieliście L, no właśnie o tym mówiłam, jak mieliście L, no to macie teraz minus, a jeżeli mieliście kropkę, no to macie teraz L. No i robimy to jeszcze raz. Przekręcamy. Góra, lewo, dół, prawo, przekręcamy. No, jak mieliście minus, no to wam wskoczyło na taki plus, plus jakby. A jeżeli mieliście L, no to macie teraz minus. No i wtedy jeszcze raz musicie zrobić, jeżeli macie minus. No i teraz szukamy na przykład tutaj, dotąd przedłużej. O, jest tutaj, jest tutaj. No to tutaj jest taka sytuacja. No to tutaj, gdzie tego nie ma, bo to musimy zamienić, no to musimy zrobić tak. Góra, lewo, dół, lewo, góra, lewo, lewo, dół, lewo. No i teraz dopasowujemy tam, gdzie można. No i jest niebieski z czerwonym. No a tutaj to musimy zamienić ze sobą, nie? Oto tutaj, tutaj pomarańczowy jest na prawo. No to no widzicie, no to to jest po prawo, to jest po lewo. No to musimy zrobić algorytm na lewo. Góra, lewo, dół, lewo, góra, lewo, lewo, dół, lewo. No i wskoczyło, nie? I teraz robicie taki algorytm, żeby, żeby tutaj był żółty na przykład, zielony i pomarańczowy. Żeby pasowało. Jest tutaj zielony i pomarańczowy. No i żółty u góry. No to robimy tak. Góra, góra, lewo, dół, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół.
Tutaj jest. O, dopasowało się tak ładnie. No i tutaj jest, brakuje tego i tego. To obkręcamy kostkę, tak żeby biały był u góry. I teraz szukamy takiego koloru, na przykład pomarańczowy. I tutaj, tutaj jest pomarańczowy. Więc robimy taki algorytm, aż to wskoczy tutaj. Góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo i góra, prawo, dół, lewo. Wskoczyło, wskoczyło i jest teraz tutaj biały. Co z tego, że się pomieszało? Szukamy, o, żeby ten był inny od tych. No i robimy góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo. No i wskoczyło i teraz przekręcamy, szukamy, jest. No. A jeżeli wtedy za pierwszym razem Wam się nie udało zrobić wszystkich boków, no to tak robicie z następnym. Myślę, że ten poradnik był pomocny. Myślę, że pomogłam. Pa!